No i tak się łowi. Właśnie ściągamy siateczkę.
Ona tam puściła się?
No wiesz, ona ma na pewno dobry ciężarek, nie?
Nie, nie duża, nie? No ale dobra.
O, karpik nawet jest. Japoniec. Dobrze, że te ryby żywe są jeszcze, to można je wypuścić. O, Jaś jaki piękny jest.
Ta kamizelka Polska jest.
O,
No jestem.
No dobra. Dobra, no hej. Tu centralnie na początku, tak, trzecie miejsce, kurwa.
sandacz nawet się znalazł. Martwy.
To jest trup. Drugi.
Zresztą żyłka leżała i tu chłopaki zaczęli wyciągać.
Też trup.
O, następny sandacz. O kurwa, ale ryby.